Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy temat, jak zadbać o auto na zimę. Przygotowaliśmy dla Was specjalny pakiet, w którym odświeżymy lakier, zabezpieczymy go woskiem,
Wyczyścimy wnętrze, zabezpieczymy szybę.
wyczyścimy wnętrze, zabezpieczymy szybę, czyli nałożymy niewidzialną wycieraczkę, ponieważ zbliża się deszczowa pora, zima.
Coraz dłuższe noce, coraz krótsze dnie, deszczowo.
Dokładnie.
Dużo bezpieczniej, du-, dużo bezpieczniej będzie na pewno na drodze, jeżdżąc z niewidzialną wycieraczką.
Dokładnie.
Co jeszcze? Yy, kompleksowe wnętrze z praniem, z czyszczeniem. Pokażemy Wam efekt przed, w trakcie i po. I co jeszcze? I niewidzialna wycieraczka jak działa. Chociaż to w sumie już pokazywaliśmy w jakimś odcinku.
Pokazywaliśmy, ale też powie, pokażemy jeszcze raz.
Jakbyście nie widzieli naszego odcinka z niewidzialną wycieraczką, to na pewno w playlistach naszych znajdziecie.
Tak.
Także odsyłamy do następnego.
Dokładnie.
Może Brian podlinkuje gdzieś.
Ale to też pokażemy w sumie, jak na, na połowie szyby zaaplikujemy niewidzialną wycieraczkę, druga połowa będzie bez i zobaczycie, o ile wiele przyjemniej się jeździ.
Tak, tak. Może pokażemy też jałowy lakier i zabezpieczony, co? Jaka jest różnica w hydrofobowości?
Też, też dokładnie.
No.
I za chwilkę też będziecie mogli zobaczyć, jaka jest różnica po, po jednoetapowym odświeżeniu lakieru, które wykonujemy na tej Dacii. Efekt jest bardzo fajny. Jednoetapowa korekta lakieru przywróci głębię koloru, usunie tysiące, jak nie, o ile nie więcej mikrorys, dzięki czemu, no dokładnie,
Tak. No, głównie zmatowienia takie lekkie usunie, nie? Nabłyszczy go odetka, żeby dobrze nam fajnie wosk siadł i, i tyle.
dokładnie, zabezpieczamy woskiem. I co nam to generalnie da? Jeżeli mamy zabezpieczony lakier przykładowo woskiem, będzie on się znacznie wolniej brudzić i po drugie przyjemniej będzie się go myć.
No tak, no i nie będzie tak y, niszczył się lakier, tak? Tą, tą całą y, otoczką zimową, że tak powiem. Sól, ciągle pada, ciągle mokro, tak? No, no, no wiadomo, to są, to są jakby nie patrzeć czynniki zewnętrzne, które nie wpływają najlepiej na utrzymanie stanu.
Dokładnie. Dokładnie. Nie, niektórzy z Was mają auto pod domem, także jest to dosyć nieprzyjemne, szczególnie w czasie zimowym. Także podjechanie na myjnię bezdotykową i opłukanie samochodu z pewnością da lepsze efekty przy zabezpieczonym lakierze niż na jałowym.
Dokładnie tak.
Tak. Oprócz tego aplikacja niewidzialnej wycieraczki, tak jak już Bartek powiedział, zwiększy bezpieczeństwo jazdy w czasie deszczu, ponieważ, ponieważ widoczność jest znacznie lepsza, co będziecie mogli zobaczyć za chwilkę na prezentacji efektu. Oprócz tego zobaczcie na efekty czyszczenia wnętrza, czyli mówimy tutaj o praniu podłogi, foteli
Podsufitki, plastików, znaczy czyszczeniu plastików, ekranów, impregnacji, dokładnie.
i impregnacji.
No tam wszystko po kolei pokażemy.
Dosyć prosta sprawa, ale daje naprawdę przyjemny efekt i całkiem inaczej się jeździ auto, jeżeli jest czyste. E, tak, może troszkę o widełkach cenowych takiego pakietu.
Zdecydowanie.
Oczywiście tutaj jest kilka czynników, które na to wpływają. E, Wielkość auta, stan lakieru, przy niektórym aucie na
Stan wnętrza.
też jak najbardziej. <laughs> No i tutaj czasami po otwarciu drzwi się śmieci to wręcz wysypują.
No. Tak, tak.
Różne, różne przypadki mieliśmy naprawdę śmieszne bądź mniej śmieszne.
No, mi się spodobała ta pani, co w maseczce wysiadła z samochodu i śmieci się wysypały za nią, także no.
No. <laughs> Niektórzy nie przywracają, nie przy...
Ale myj ręce, dezynfekuj wszystko, ale w środku, w samochodzie, no to
No tak też bywa. <laughs> E, dobra, jeżeli chodzi o te widełki cenowe, no to tutaj możemy, myślę, że możemy zacząć od tysiąca do około tysiąca pięciuset złotych netto.
samo życie.
To jest tak przyjemne.
No, raczej tak. Raczej, raczej, raczej tak. Chyba że będą jakieś skrajności w środku lub na zewnątrz, to wiadomo, cenę będziemy negocjować.
<laughs> To wtedy, wtedy troszkę... Dokładnie. Jeżeli chodzi o czas realizacji takiego pakietu, to około dwóch dni. E, Co jeszcze możemy powiedzieć o...
Auto oddajemy suche, wysuszone, wyprane.
Dokładnie.
Także nie musicie się martwić, że, że gdzieś tam Wam zgnije, bo trzymacie auto, nie wiem, pod chmurką czy w nieogrzewanym garażu i wiadomo, no, no nie wyschłoby to samoczynnie przy takiej pogodzie, więc oddajemy zawsze auto suche. No i nie wiem, co jeszcze. Chyba przejdziemy do prezentacji.
No i w zasadzie to wszystko. Tak. Zobaczcie na efekty.
W dzisiejszym odcinku to tyle. Jeżeli chcecie skorzystać z pakietu, zapraszamy do kontaktu. Wiecie, gdzie nas znaleźć, a na początku filmu też macie nasz adres oraz numer telefonu. Zapraszamy też na Facebooka czy Instagrama. W następnym odcinku pokażemy pracę nad Alfą G T. No.
Piękny silnik.
Bardzo rzadko spotykany samochód z bardzo fajnym silnikiem pod maską trzy dwa. Nawet całkiem ciekawie to wygląda pod spodem. Co my w ogóle tutaj robimy? Może zacznę od tego, że auto jest odnawiane kompleksowo. Przyjechało do nas od Maćka z lak-, świeżo polakierowane. Naszym zadaniem jest zabezpieczyć całe auto, wszystkie lakierowane elementy bezbarwną folią, co będziecie mogli też zobaczyć w kolejnym odcinku.
Tu już część auta mamy zabezpieczoną.
Na ten moment mamy zabezpieczoną maskę i dwa błotniki. Klient się dopytywał, czy właśnie będzie ta różnica między oklejonym elementem i tym nieoklejonym. Także możecie sobie zobaczyć, że tej różnicy nie ma, a w zasadzie połysk z folią jest troszkę nawet większy. Lakier jest jeszcze bardziej żywszy. No bezbarwnej folii w zasadzie nie widać. Oklejamy całe auto, zajmie nam to około, myślę, że pięciu dni łącznie pracy w kilka osób. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, łapkę w górę. Śmiało piszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Whoa. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me. And if I'm taking a